Samsung Galaxy Young to prosty i niedrogi smartfon z systemem Android. Jego zalety to przemyślana konfiguracja, porządne wykonanie oraz atrakcyjny design. Young ma kompaktowe wymiary i waży zaledwie sto dwanaście gramów. Dlatego jest to świetny wybór dla osób, które lubią małe i dyskretne telefony. Pod wyświetlaczem znajdują się trzy androidowe przyciski, opcji, powrotu oraz centralnie umieszczony Home. Na krawędziach umieszczono włącznik, przyciski regulacji głośności, gniazdo micro U S B oraz słuchawkowe mini jack. Dotykowy wyświetlacz o rozdzielczości trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt pikseli ma rozmiar trzy i dwadzieścia siedem cala. Wystarcza to do komfortowej obsługi telefonu. Ekran jest jasny i ma żywą kolorystykę, a kąty widzenia są wystarczająco dobre. Galaxy Young ma procesor taktowany zegarem jeden gigaherc oraz siedemset sześćdziesiąt osiem megabajtów pamięci RAM. To wystarcza do sprawnego działania dowolnych aplikacji i większości gier. Smartfon ma cztery gigabajty pamięci na dane i aplikacje, które możemy rozszerzyć za pomocą karty microSD o pojemności do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Kartę taką nabędziemy w każdym salonie T-Mobile. Android w wersji cztery jeden z nakładką TouchWiz możemy dopasować do własnych potrzeb. Pięć ekranów głównych zapełniamy wedle własnego uznania skrótami lub widgetami. Tryb Easy Mode pozwala uprościć korzystanie z telefonu poprzez wyświetlanie na ekranie głównym najważniejszych funkcji. Włączymy go w ustawieniach telefonu w menu Tryb ekranu startowego. Ciekawostką jest interfejs Motion U I, który rozpoznaje proste ruchy, które wykonujemy telefonem. Na przykład odwrócenie urządzenia ekranem do dołu powoduje jego wyciszenie. Ważnym dodatkiem jest wbudowany moduł N F C, który pozwala korzystać z płatności zbliżeniowych T-Mobile mywallet. Dzięki temu nie musimy mieć ze sobą portfela i karty płatniczej, by zapłacić za zakupy. Korzystając z zainstalowanego na telefonie Dropboxa, możemy przechowywać nasze dokumenty i zdjęcia na bezpiecznych serwerach. Kolejne aplikacje pobierzemy z Google Play. Znajdziemy tu między innymi sklep z e-bookami T-Mobile oraz aplikację do nauki języków SuperMemo, korzystającą ze szczególnie efektywnych metod nauczania.
I'm afraid the restaurant will be booked up.
Aby móc korzystać z internetu w dowolnym miejscu bez obaw o koszty, warto wykupić jeden z pakietów internetowych w T-Mobile, co uczynimy wygodniej korzystając z aplikacji Miboa. Samsung Galaxy Young to godna uwagi propozycja dla osób poszukujących prostego i sprawnego smartfona w dobrej cenie, do tego charakteryzującego się atrakcyjnym wyglądem, a bogactwo funkcji i przyzwoita szybkość pracy sprawiają, że nie będziemy zawiedzeni.
T-Mobile, sieć największych możliwości.